Jesteśmy w zapisie?
Next left.
Tak, wiem. Znowu jadę za szybko. Halo, zwolnij, Kowalska. Daje nam łącznie, nie wiem co. <laughs> Hybrydowy gigant idzie w elektryki. Ha, ha, ha. Ja wiem, będziecie się śmiali, bo pomyślicie sobie może, o, Toyota się spóźniła. No nie. Moim zdaniem od wielu lat prowadzi konsekwentnie politykę obniżania emisji C O dwa. Najpierw zalała rynek hybrydami, a teraz idzie w elektryki. I właśnie dzisiaj w Danii opowiadam Wam o nowym elektryku od Toyoty. Nazywa się B Z cztery X. A co to konkretnie znaczy, o tym opowiem Wam za chwilę, bo dla mnie to brzmi tak, jakbyście na przykład generowali nowy kod do wejścia do jakiejś nowej przestrzeni w internecie. Albo jakby, hmm, to brzmi jak James Bond, <laughs> Agent zero zero siedem. O tym za chwilę, najpierw obejrzyjcie samochód, bo strasznie wieje coś, nie? B Z cztery X konkretnie się nazywa, nie żadna tam Avensis, <laughs> Yaris czy choćby R A V. Chociaż do Rawki trochę jest podobna, to jest moje osobiste wrażenie, bo jest oczywiście ten samochód niższy, szerszy, ma po prostu większy rozstaw osi i także dłuższy. No właśnie, ale co to znaczy to B Z cztery X? B Z to Beyond Zero. Tak będą się nazywały wszystkie samochody elektryczne od Toyoty. cztery to jest rozmiar modelu, a X to jest hmm, rodzaj e, bryły, czyli chodzi tutaj o crossovera. Wszyscy dziennikarze kłócą się, czy mówi się, że samochód na baterię jeździ, czy może ma akumulator. No to właściwie to od Was zależy, co powiedzieć, czy bateria, czy akumulator. Wiadomo, że o co chodzi. No właśnie, bateria w B Z cztery X jest nisko osadzona w podłodze i dzięki temu też mamy niżej środek ciężkości. siedemdziesiąt jeden kilowatogodzin mamy tutaj na pokładzie i mamy dwie jednostki napędowe. Jedna na przód F W D i tutaj mamy dwieście cztery konie mechaniczne, albo napęd na cztery, dwa silniki na przednią i na tylną oś, w sumie łącznie dwieście osiemnaście koni mechanicznych. I co jest bardzo ciekawe, a nikt o tym nie mówi. Wiecie, ile kosztuje taka bateria, czy tam akumulator do samochodu elektrycznego? sto tysięcy złotych. Czyli ten samochód no nie może być tani. A tutaj te wersje tego samochodu kosztują od dwustu dwudziestu tysięcy, ta z przednim napędem, ale już przy napędzie na cztery musicie wziąć troszeczkę więcej gotówki, dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy. I wyżej, wyżej, wyżej. Wszystko to od Was zależy. W ogóle Skandynawia mi się bardzo podoba. Ze względu na przykład na to, że tutaj zupełnie inaczej jeździ się samochodem. W Polsce kultury jazdy brak, a tutaj kultura jazdy obowiązuje właściwie wszędzie. Kierownica jest gdzieś w moich kostkach normalnie prawie. <laughs> Nie mogę jej ustawić w taki sposób, żeby albo nie przeszkadzała moim kolanom, albo żeby nie przeszkadzała mi w obserwowaniu tego, co jest przede mną, czyli tego ekranu tutaj przede mną. Masakra. Podniosłam sobie kierownicę. Dobra, okej, widzę wyświetlacz, widzę, że jadę pięćdziesiąt cztery kilometry na godzinę, ale nie widzę, jakie jest ograniczenia. To dosyć ważne, zwłaszcza w Skandynawii. <laughs> Ten samochód jest przygotowany do tego, żeby jeździć nie z kierownicą, tylko z wolantem. Pewnie już niedługo samochody nie będą miały w ogóle ani kierownicy, ani kierownicy, ani wolantu. No ale skoro jest przygotowany pod wolant, to ja się pytam, gdzie on jest? Halo, <laughs> wolancie! Miałam nadzieję, że pojeżdżę samochodem z wolantem, no, zamiast kierownicy. Jak tak sobie jeżdżę elektrykiem po tych duńskich bezdrożach, to mam mniejszą ochotę na to, żeby sprawdzać, jakie on ma odejście. Po prostu tak sobie płynę. Płynę, płynę, płynę. Producenci B Z mówią, że ma zużycie około osiemnastu z jakimś małym ogonkiem kilowatogodzin. W momencie, kiedy jedziemy z taką stałą prędkością, bez szybkiego przyspieszania, bez wprowadzania tego samochodu w jakąś nerwowość, to rzeczywiście można wykręcić fajne zasięgi i mamy tutaj szesnaście i dziewięć. Nieźle. Ten samochód jest duży i jednak dosyć ciężki, bo waży ponad dwie tony, więc myślę sobie, że um, to jest, to jest niezłe. To jest niezłe osiągnięcie. Mhm. Samochód w środku jest taki, hmm, powiedziałabym, mocno ascetycznie wykonany. Z materiałów ekologicznych, to widać. To jest bardzo fajne, bo inne niż we wszystkich samochodach, którymi do tej pory jeździłam. Jedna rzecz, która mnie potwornie drażni w współczesnych samochodach i zastanawiam się, czy mam rację, mówiąc o tym, że za dużo jest black piano, dlatego że wydaje mi się, że ten plastik jest tutaj po prostu niepotrzebny. Oczywiście to jest większa oszczędność, ale zastanawiam się, czy przy tej ilości plastiku, z jaką mamy do czynienia w ogóle na świecie i przy tym, że jeździmy samochodem ekologicznym, to ten plastik jest tutaj potrzebny. Ale z drugiej strony, jak się dzisiaj dowiedziałam, <laughs> gdy chcemy Dobrze jedziemy? Dobrze jedziemy. Gdy chcemy na przykład mieć więcej drewna, to też musimy mieć świadomość, że to drewno produkowane jest w mało ekologiczny sposób, bo zanim drewno będzie drewnem w samochodzie, no to jednak musi przejść masę procesów, żeby tym drewnem się stało. I tak naprawdę to, to jest taka cieniusieńka naklejka. Tego się dzisiaj dowiedziałam, więc się z Wami na bieżąco dzielę. Możesz się poczuć w tym samochodzie, jakbyś był obserwowany i, i tak rzeczywiście jest, bo tutaj jest taka specjalna kamera, która obserwuje kierowcę. I w momencie, kiedy odrywasz wzrok, na przykład, nie wiem, chcesz sobie pogadać z pasażerem obok, albo na przykład chcesz popodziwiać piękne miejsca w duńskich miasteczkach, to on Ci przypomina, że halo, gościu, to Ty jesteś driverem, więc może jednak skup się na drodze, później będziesz oglądać, jak się zamienisz miejscami. Wydaje mi się, że to jest fajny system, który wykrywa, no bo to chyba właściwie o to chodzi, wykrywa zmęczenie kierowcy i daje znać. Ten sygnał jest tutaj ustawiony na bardzo y, cicho, delikatnie, ale można to podwyższyć. No, on po prostu daje znać o tym, że jednak jesteś kierowcą i musisz być skoncentrowany na drodze. To jest bardzo fajny system. Można go trochę wyprowadzić z równowagi. Ale wtedy będzie piszczał. Nie, nie róbmy tego. Jeszcze kilka takich gadżetów. Fotel kierowcy jest sterowany elektrycznie, ale ten pasażera jest już manualnie. Nie ma, z tego co widzę, ale nie widzę, więc widzę, że nie ma schowka przed, kierow- przed pasażerem. Natomiast jest tutaj kilka takich miejsc i to naprawdę jest sporo miejsca, w których, w które można zapakować różne gadżety. Miejsce na telefon z tej strony, półka taka, który, na której można sobie położyć, nie wiem, zeszyt, tablet albo torebkę tutaj pod tunelem centralnym. To jest super. Musimy zmienić pas. Po lewej stronie w drzwiach od kierowcy i po drugiej stronie pasażera też jest sporo miejsca, na przykład na dwie duże butelki. I to jest ok. Zawsze mi się wydawało, że to na torze są największe emocje. No nie. Możesz jechać powoli, ale jak polecisz po offroadzie, <laughs> to dostajesz takie wrażenia.
Pływałam nim. To jest nieprawdopodobne. Normalnie ten samochód zachowuje się tak, jakby jechał po suchej nawierzchni. Traciłam przyczepność na obydwu osiach, na różnych kołach i to było niesamowite wrażenie, bo to było widać też na desce rozdzielczej. No i w pewnym momencie jechałam pionowo w górę. I to jest nieprawdopodobne. Super fajne emocje. Świetnie sobie ten samochód w takich warunkach poradził. Offroad idealnie pasuje do B Z. Jaki ma zasięg ten samochód? No chodź, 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 chodź.
No ten samochód ma mieć zasięg.
Co? Nie słychać cię, musisz mówić do mikrofonu.
Ma ten samochód według danych W L T P, czyli tych z pomiarów homologacyjnych, ma mieć zasięg od czterystu siedemdziesięciu do pięciuset szesnastu kilometrów. Zależy, czy mamy auto przednionapędowe, czy na obie osie. Uff, skończyłem.
No pa, panie, ale no dobra, dobra, no a realnie?
Ja już sobie pójdę.
No a realnie?
To ile pani wyszło realnie?
<laughs> Nie wiem, bo tak daleko to nie jeździłam. Trochę jeździliśmy po e, tych duńskich drogach. Nie wiem, mi się wydaje, że trzysta pięćdziesiąt do czterystu.
Myślę, że koło czterystu to jest taka realna wartość, w zależności od tego, jak się używa yy, klimatyzacji, czy podgrzewamy fotele, jaką mamy temperaturę na zewnątrz, yy, bo wystarczy włączyć przycisk od klimatyzacji i mamy od razu spadek na tym zasięgu teoretycznym przy pełnej baterii do trzystu kilkudziesięciu kilometrów z czterystu ponad kilometrów, więc to pokazuje, że system trochę tak na pałkę, za przeproszeniem, liczy sobie te algorytmy.
Mhm.
A jak jest w rzeczywistości, to trzeba pojeździć tym autem. Pojeździsz tym autem w Polsce i wtedy dopiero będziesz mogła powiedzieć, jaki ma zasięg tu i tam.
No pojeżdżę, no.
No, jasne?
No tak, no bo tak na sucho to się nie da.
Jasne.
Robert Muralczyk, Polska. Pa, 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 pa! <laughs> A tak na koniec tak sobie myślałam, kurczę, jak podsumować ten samochód, słuchajcie. I myślę sobie, okej, są miłośnicy samochodów elektrycznych, są jeszcze ci, którzy są do tych samochodów nieprzekonani i na razie tak już pozostanie. Bez Z, czyli bez zmian. B Z cztery X. Nówka sztuka nieśmigana.